Trybuny stadionu przy ulicy Sienkiewicza jeszcze świecą pustkami, jednak ten stan rzeczy zmieni się za kilka dni, kiedy to rundę wiosenną zainauguruje zespół seniorów w Świecie występujący w A-klasie. O tym, na jakim etapie przygotowań są zawodnicy naszego klubu oraz jak wyglądała pucharowa potyczka z B K S-em Bydgoszcz, pytamy szkoleniowca Świecian Zbigniewa Kaczmarka.
No tak, na pewno nie jesteśmy zadowoleni z tego pierwszego spotkania. Więcej sobie obiecywaliśmy. Myślę, że zaczęliśmy to spotkanie zbyt słabo. Pierwsze piętnaście minut przeciwnik nas zdominował i, i można powiedzieć, dopiero po piętnastu minutach weszliśmy w grę i, i do końca pierwszej połowy to my byliśmy zespołem dominującym. Wydawało mi się, że mecz jest jakby pod kontrolą od piętnastej minuty, ale jednak druga połowa w naszym wykonaniu była bardzo słaba i, i zespół B K S-u zasłużenie wygrał, zdobywając bramkę z rzutu karnego, ale, ale miał kilka też sytuacji, gdzie, gdzie, gdzie mógł zakończyć to strzeleniem bramki, więc z tego meczu na pewno nie jesteśmy zadowoleni. Wydaje mi się, że zespół troszeczkę oddał pole, jeżeli chodzi o, o takie bezpośrednią grę, taką kontaktową. Brakowało nam właśnie takiej agresji, dy-, dynamiki w grze i to było decydujące, jeżeli chodzi o to spotkanie.
Wszyscy wiemy, co wydarzyło się pod koniec roku tutaj w klubie. Decyzja o wycofaniu się zespołu seniorów z trzeciej ligi. No teraz przygotowujemy się do rozgrywek A-klasy. Zaczęliśmy pod koniec stycznia. Jak wyglądają te przygotowania?
No rzeczywiście, no, myślę, że dla wszystkich było szokiem to, że, że zespół wycofał się z rozgrywki, rozgrywek trzeciej ligi. No ale trudno, taka jest decyzja jakby zarządu i, i my musimy ją zaakceptować. Teraz budujemy zespół, który jest na drugim miejscu w A-klasie po rundzie jesiennej i, i rzeczywiście mm, sytuacja jest taka, że, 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 że chcemy jak najszybciej awansować, tak, do, do, do piątej ligi i w zasadzie w tych rozgrywkach musimy praktycznie wygrać wszystkie mecze, żeby zająć pierwsze miejsce premiowane, chociaż drugie daje też jakieś szanse na jakiś baraż, tak? Także zadanie jest dosyć trudne, ale mamy zespół dosyć ciekawy. Jest, zostało kilku piłkarzy, którzy grali i mają doświadczenie trzecioligowe, ale mamy też i dużo młodzieży, która brakuje doświadczenia takiego, powiedziałbym, no ale, ale jest to Zdolna młodzież i wydaje mi się, że przy odpowiednim podejściu, przy odpowiedniej pracy mamy szansę na, na, na zrobienie tego wyniku, tak? Czyli wygranie praktycznie wszystkich meczów w lidze, tak? Nie wiem ile tam, czternaście zespołów jest, więc trzynaście meczów musimy wygrać, bo mamy trzy punkty straty do lidera, a ten zespół, jak tam patrzyłem w tabelę, to pomylił się chyba tylko raz i to w meczu chyba akurat z domu.
Czym różnią się te treningi, ten okres przygotowawczy w zespole A-klasowym od tego, co tutaj pan zastał w trzeciej lidze?
No muszę powiedzieć jedno, to, to że, że to są chłopcy, którzy e, większość albo się uczy, albo e, pracuje i, i połączenie te, te, te treningu z pracą i ze szkołą czasami koliduje i mamy problem, żeby, żeby e, zawodnicy uczestniczyli we wszystkich treningach, a dla mnie jest to podstawą, żeby ten zespół robił cały czas postępy, to ci zawodnicy muszą być praktycznie na każdym treningu. A niektórzy nie są w stanie jakby pewnych rzeczy zrealizować. Nie chciałbym jakby w jakiś sposób tu się usprawiedliwiać, ale wydaje mi się, że no, bardziej wszyscy musimy się spiąć, żeby, żeby jednak dążyć do tego, żeby trenować i, i po prostu poprawiać swoją formę. Mam nadzieję, że, że, że sytuacja teraz, kiedy dzień jest troszeczkę dłuższy i e, będziemy mieli możliwość te, trenowania też w innych godzinach niż do tej pory, bo trenujemy dosyć późno, o osiemnastej trzydzieści i to, to też jakby koliduje nam e, z wypoczynkiem ty, tych chłopców, którzy muszą do szkoły iść na drugi dzień, a w zasadzie my kończymy treningi o godzinie dziewiątej i jeszcze kolacja i tak dalej, to te wszystkie rzeczy powodują, że, że, że przygotowanie się po prostu do, do, do i, i yy, przygotowanie dobrej formy no, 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 graniczy trochę no, jakby z cudem, tak, ale robimy wszystko, żeby tak było. Wiosną, no, tak jak przed chwilą mówiłem, będziemy walczyć o e, pierwsze miejsce w klasie A, żeby w przyszłym sezonie grać w piątej lidze.
Na koniec zapytam, jak wiele jeszcze jest znaków zapytania, jeśli chodzi o tą wyjściową jedenastkę, która zainauguruje rozgrywki A-klasie w głowie pana trenera.
No, Wydawało mi się, że jesteśmy coraz bliżej, ale, ale sytuacja teraz się troszeczkę pogorszyła. Są kontuzje, są choroby. No, na pewno na, na pierwszy mecz wyjdzie najlepsza jedenastka, na jaką na, na ten dzień będzie nas stać. Także wszystko będziemy robić, żeby, żeby był to silny zespół, który no, wygra to pierwsze spotkanie. Ta inauguracja na pewno będzie trudna, bo pierwsze mecze to wiadomo, to jest często i boisko, są ciężkie boiska, ale myślę, że zespół będzie przygotowany na tyle, żeby, żeby osiągnąć sukces.